Kurwa, powiem wam, że mam takie filmy z Sianożęt, kurwa, to są taka mała miejscowość, nie wiem, może kojarzycie, ale kiedyś byliśmy z Johnami w Sianożętach. To jest gdzieś nad morzem generalnie, nie? Byliśmy tam chyba pięć dni albo cztery, coś takiego, nie? I wiem, że w ostatni, przedostatni dzień, z rana, z samego rana, nie mieliśmy żadnych pieniędzy, kurwa, żadnych. Tak, ale już tak kompletnie, na zero byliśmy, kurwa. Liczyliśmy, wiesz, ja może miałem z pięć złotych. Aha, ja wiem, dlaczego nie mieliśmy pieniędzy, bo słuchajcie tego, kurwa. To jest chuj, no bo wstajemy rano i liczymy pieniądze, nie? Ja daję pięć złotych. Tam młody daje cztery złote. Zdechły daje tam z dziesięć złotych, nie? To już w chuj. Ale razem nam wyszło, nie wiem, no tam razem wyszło z trzydzieści złotych, nie? Łącznie, cała nasza kwota to była, calutka, wszystko. I wiecie, co kupiliśmy za tą kwotę? Wódkę i sok. <laughs> Ostatnie, z samego rana i z samego rana napierdoliliśmy się i poszliśmy spać. <laughs> Poszliśmy spać, nie? I się budzimy, nie? Znaczy, nie, nie, ja się nie budzę, kurwa, bo ja jestem w śpiączce alkoholowej. <laughs> I, i dzień wcześniej yy, ten, zbanowany sobie kręcił na Tinderze z jakąś dupcią, nie? Tam obok. <laughs> Jakaś tiktokerką w ogóle. Instagramerką. I, i wiesz, ja tam nagle mnie budzi zdechły Johnny, nie? I ten, i mnie szturcha, nie? Mówię, co jest, kurwa, nie? Mówię, ty patrz, przyszła. Ja, ja mu nie wierzę, ja, ja w ogóle myślałem, że mnie wkręca, kurwa. Mówię, co ty pierdolisz? No, i że mówi, że chodź zobacz, nie? Chodź zobacz, kurwa. I jest, daj mi spokój, idę spać, kurwa. No, mówi, chodź zobacz, przyszła, kurwa. Ja tak wstaję, patrzę, kurwa, typiara przyszła szesnaście, ona miała, nie wiem, siedemnaście, osiemnaście lat, szesnaście, nie no, szesnaście nie, a siedemnaście, osiemnaście. I ona miała, ona przyszła do pokoju, znaczy do pokoju nie, tylko do domku czterech obcych mężczyzn, kurwa. Miała szczęście, że trafiła na jakichś normalnych, ale kurwa to się mogło skończyć tragicznie ogólnie, nie? Ale dobra, no przyszła w każdym bądź razie i powiem wam tak, że <laughs> kupiła nam jeszcze szlugi, kupiła nam jeszcze piwo i jeszcze yy, piwa ogólnie i piliśmy ten sam dzień jeszcze, kurwa, piliśmy, kurwa, alkohol jeszcze tego samego dnia z balansem zero złotych na koncie, nie? Jak się z nią gadało, z charakteru była okej, ale takie, wiesz, kup- przyszła, kupiła browary, to wiadomo, że zajebiście, nie?
Ale no pojebane. Kurwa, w ogóle nie tam pojebane sytuacje były strasznie. Ja... Ja byłem strasznie napierdolony jednego dnia, ale tam no do, do oporu, kurwa, nie byłem. I, i, i no i wiecie, jak to jest, kurwa, nad morzem, są takie... Nie mam tego zdjęcia, musiałbym to szukać. Są takie, kurwa, zabawkowe helikoptery, kurwa, wiesz, plastiki takie, co wkładasz do złote i się buja, nie? No, i ja generalnie nie pamiętałem tego, ale to był, wiesz, tam już dwudziesta trzecia i <laughs> nie mogę, kurwa, no i jakimś zajebistym takim pomysłem było wejście tam, nie? Do tego, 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 kurwa, helikoptera i se pierdolnięcie fotek, fotki, nie? Wchodzimy, ja se weszłem i chuj, nie? Ale młody se wszedł i kurwa alarm, nie? Dzwoni. Ja tego nie pamiętałem, że w ogóle alarm dzwonił. Ja myślałem, że mnie wkręcają, ale to chyba tak, tak, tak było naprawdę, nie? Bo potem ta dziewczyna, która y, z tego Tindera mówiła, <laughs> że to widziała <laughs> dzień wcześniej, nie? Że wtedy nas w ogóle nie znała, nie? No. <laughs> I zaczęło alarm napierdalać. Nigdy nie spodziewałbym się, że alarm może napierdalać z takiej rzeczy, nie? No i zaczęliśmy spierdalać. I jak zaczęliśmy spierdalać stamtąd, to weszliśmy na taką jakby otwartą imprezę. Była taka impreza i no kurwa tam muzyka jakaś leciała, nie? Taka jakaś disco polo. I chłopaki mi opowiadali, że ja tak zobaczyłem tą imprezę i weszłem tam tak. A się okazało, że to jakaś impreza dla starszych ludzi. <laughs> I ja napierdalałem takie dzikie densy z starymi ludźmi jakimiś, nie? Kurwa, jaki syf to był, pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. I sobie tak tańczę z nimi, kurwa. I chuj. I ja w ogóle kompletnie tego nie pamiętałem, że takie rzeczy, kurwa, miały miejsce. Zaraz po alarmie wypierdalam tańczyć ze starymi ludźmi. Kurwa, niesamowite.